Wrocław od zawsze nazywany był miastem zieleni. W jego centrum usytuowano kilka parków. Poznaliśmy już Park Staromiejski, Staszica i Park Południowy. Kolejnym miejscem, które cieszy oko i daje odprężenie wrocławianom, jest park imienia profesora Stanisława Tołpy. Starsza część naszej widowni być może jeszcze nie przyzwyczaiła się do nowej nazwy parku. Zacznijmy więc od historii i wkrótce wyjaśnimy, o jakim miejscu mowa. Usytuowany między ulicami Nowowiejską, Bolesława Prusa i Wyszyńskiego niewielki, bo zaledwie 5-hektarowy kawałek zielonego terenu dawno temu przecinało jedno z koryt Odry. Rzeka została zasypana z wyjątkiem jednego kawałka, który przekształcił się w niewielki staw. W stawie tym ówczesne wrocławianki urządziły sobie pralnię. Prano i płukano w nim odzież. Taki stan rzeczy trwał do początku XX wieku. W latach 1902-1907 teren ten przekształcono w park i zaczęto tworzyć na nim parkową architekturę. Pogłębiono staw, a z wydobytej z jego dna ziemi usypano górkę, która zimą służy dzieciom do zjeżdżania na sankach. Posadzono także topole, wierzby, buki, perełkowce japońskie i lipy amerykańskie. Na środku stawu utworzono małą wysepkę, na której schronienia szuka ptactwo wodne. Na środku wyspy znajduje się fontanna. Te wszystkie prace wykonane były na przestrzeni lat, natomiast niezmiennie mieszkańcy Wrocławia spacerują sobie parkowymi alejkami, ciesząc się żywą przyrodą w środku miasta. Gdy park powstawał, ówcześni wrocławianie nazywali go Wachstein Park. Po II wojnie światowej zmieniono mu nazwę na Park Nowowiejski, a 7 lipca 2005 roku uchwałą Rady Miejskiej patronem parku został zmarły w 1996 roku profesor Stanisław Tołpa. Mówiliśmy o tym, że od strony zachodniej park przylega do ulicy Wyszyńskiego, ale wcale się tam nie kończy. Po jego drugiej stronie usytuowany jest neogotycki kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, którego historia sięga 1120 roku. Wówczas palatyn Piotr Włostowic ufundował ojcom Bernardynom opactwo, a ich kościół nosił wtedy nazwę Marii Panny i świętego Wincentego. Tuż obok stała mała kapliczka, której patronem był właśnie święty Michał. Zawirowania losu kościoła na przestrzeni stuleci sprawiły, że dziś patronuje mu święty Michał Archanioł. Historia tej świątyni jest na tyle ciekawa, że poświęcimy jej odrębny program. Natomiast przepiękne jest samo jej położenie.
Dookoła drzewa, trawa, spacerowe alejki. Pomimo tego, że teren ten nie jest oficjalnie parkiem, wrocławianie nazwali go Parkiem Małym. Skoro powiedzieliśmy o kościele, to będąc w tamtym rejonie nie można pominąć stojącego nieopodal domu, w którym mieszkała święta Edyta Stein. Ta z pochodzenia Żydówka, zdeklarowana ateistka, w 1922 roku przyjęła chrzest, a w 1933 roku wstąpiła do klasztoru i przybrała imię Teresa Benedykta od Krzyża. W sierpniu 1942 roku zginęła w Oświęcimiu. W maju 1987 roku została beatyfikowana. W październiku 1998 roku papież Jan Paweł II ogłosił ją świętą, a rok później została patronką Europy. Uruchamiając wyobraźnię, można zobaczyć, jak ta wielka duchem postać w latach młodości spacerowała sobie i odpoczywała właśnie w dzisiejszym parku Stanisława Tołpy.